Cześć! Tak, to ja znowu. Jak widzicie, mam inną paczkę modów. I tak, to jest <laughs> moja prywatna paczka. Właściwie edytowany gpack pod moje potrzeby. Mam tutaj sobie 17 modów, więcej niepotrzebne, znaczy 17, z czego... Tak, koń jest Tomasz, nie Jakub. 17 modów, z czego 3 z nich to są mody, nie, 4 z nich to są mody optymalizujące. Przez brak modów zniknął mi tutaj to drewno, takie pionowe deski, oj nie. I coś jeszcze mi poznikało tu. Tu mi coś zniknęło. Nieważne, to sobie poradzimy jakoś bez tego. Znaczy ja to odbuduję kiedyś, jak mi się będzie chciało, ale to kiedyś. I uwaga, uwaga, ogłoszenie specjalne. Jak zapewne słychać, Kremówka ma nowy mikrofon. Tak właśnie. W ogóle zacznijmy całą historię od tego, że Kremówka sobie wyjechała do Szwecji na długi weekend od 7 do 12 czerwca i była sobie w Szwecji, jak wiecie, bo był vlog, był live i w ogóle było fajnie. I dostała od swojego misia Ewareza prezent na urodziny, które ma w poniedziałek 18 czerwca. I tym prezentem był mikrofon, nowy mikrofon, tak. Moje słoneczko jest po prostu najcudowniejsze, najukochańsze i w ogóle, w ogóle, w ogóle świetne. I kupiło mi cudowny mikrofon i słychać mnie fajnie, i nie szumi i w ogóle jest, nie, no bomba, nie? Kochanie, dziękuję Ci, buziaczki, mua. I co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Tak, mam crafting table 3. <laughs> Nic nie mogę zrobić, nic nie mogę, dobra, nieważne. Gdzie ja mam tą craft guide'a tego całego, bo będziemy się bawić w... Co będziemy się bawić? Mnożenie itemów. Tak, będziemy się bawić w mnożenie itemów, aczkolwiek nie mam kompletnie pojęcia, jak to się wszystko tam robi, więc będziecie mi pomagać, prawda? Co to jest? To nie. To wiem, że to nie na pewno. Gdzie tu były takie wiecie co. Bo ja chcę sobie zrobić, moi kochani, narzędzia z obsydianu, ale potrzebuję obsydianu do tego. Nie wiem nawet, jak to się nazywa, szczerze mówiąc. Tak wiem, że Ewares robił to w ostatnim odcinku i że mamy te same mody i w ogóle kij wie co jeszcze wy chcecie mi tu powiedzieć, ale nieważne. Ja to zaraz znajdę, czekajcie, set item. O, ja sobie tu znajdę to. Bo ja wiem, jak to wygląda. To jest to? Tak, to jest to. To jest to na pewno i Alchemical Chest z diamentów, a te proszki jak się robi?
Zaraz. To jest Alchemical Chest. I tak się go robi. Aha, czyli te proszki muszę zdobyć. A skąd one? Z kobla i węgla. Dobra, czyli na razie robimy węgiel i cobblestone, którego... Nie, cobblestone, którego mamy pod dostatkiem. Dalej idziemy. Potrzebujemy jeszcze ten, który się robi z redstone'a i żelaza. Czyli bierzemy żelazo i redstone'a i potrzebujemy jeszcze to. A to się robi z węgla i diamentu. Czyli węgiel mamy, czyli diament został. Dobra. I mamy ten proszek i ten proszek. A zielony gdzie? Jeszcze raz. Zielony się robi z cobblestone i aha, charcoal. Dobra, a ja go nie mam. Robi się z kawałka drewna. Czy ja mogę tu też? Nie mogę. Trudno. Przepalimy sobie. Tu mam charcoal. Dobra, jest gicik. Czyli mamy wsio. Teraz tak. Tu potrzebuję to. I teraz Craft Guide i sobie patrzymy, jak zrobić tego Alchemical Chesta. Czyli diament, stone, żelazo i skrzynka. Czyli bierzemy jeszcze drewno, diamenty mamy, stone'a i żelazo. I chyba tyle będzie, nie? Dobra, chwila. Gdzie to jest? Jest już? Czy jeszcze nie? Jest. Dobra, jest Alchemical Chest. I teraz potrzebuję zrobić na pewno Energy Condenser, to jest to. A jak to nie jest to? Energy Condenser, dobra. Dlaczego mam go dwa razy? Dobra, nieważne. Załóżmy, że to jest to. Tak nieśmiało załóżmy. I postawimy to... Nie wiem, gdzie to postawimy. Dobra, na razie to, potem zaryzykujemy zniszczenie. Tak, to jest to, Boże, cud. Chcemy skopiować diamenty i na przykład zrobimy jeszcze inaczej. Diamenty i powiedzmy węgiel, na ile on nam starczy? Na niewiele. To jeszcze kobla możemy. Ale on na jeszcze mniej. Dobra, to chwila. <laughs> Węgla to mamy raczej mało, to sobie go zostawimy na później, ale Możemy sobie tyle kobla wziąć tu, ile nam potrzeba. To jest idealne, proszę ja was, na pozbycie się takich niechcianych itemów. Przekopiować nawet jeden diament, byleby był, nie? Ale nie, dobra, nie chcemy diamentów. Wiem, że zmarnowałam właśnie ileś tam czegoś. O, ale mamy dużo obsydianu za to. No i dobra. Jest pięknie. Starczy nam tyle, czy nie? Dobra, to niech się sobie robi. A ja tu jeszcze popatrzę, co ja bym mogła zrobić. Dobra. Tak, czyli... Dobra, pomyślmy. O, wiem, z obsydianu to ja sobie zrobię już, skoro mam go tyle, to ja wiem, co zrobię. Dobra, starczy chyba, nie? Starczy tego. Dobra, to robimy tak. Idziemy przepalić w lawie sobie jeden stak, przykładowo. Starczy nam? Miło by było, gdyby nam starczyło, nie ma co. Dobra, przetapiamy. Tak. Obawiam się, że coś nie do końca działa mi popcorn smelting. Czy wam też się tak wydaje? Spróbujmy drewnem. Tak, nie działa mi popcorn smelting, więc ja sobie go poprawię, wgram jak trzeba. Wgram jak trzeba i w następnym odcinku go będziemy używać, a na razie przetopimy ten stak obsydianu, który właśnie straciłam. Nie no, super, świetnie po prostu, nie? A, matko. Jeszcze postawiłam drewno niepotrzebnie. Dobra, tych się kopiuj tu. Przydałoby się dorzucić coś bardziej wartościowego, nie? Dobra. Diamencika dorzuciliśmy i starczy. Teraz stak obsydianu. Tyle węgla, ile trzeba. Dlaczego obsydian mi się tu nie przepala? No litości. Czy ja znowu nie mam jakiegoś moda, którego potrzebuję, czy jak?
Czyli już widzę, że zapomniałam o połowie modów, które chciałam mieć. Luz. Dla mnie bomba. Tak, <laughs> nie mam moda na obsydianowe rzeczy. Ale możemy się nie, w sumie nie możemy się pobawić. Energy Collector. Co tu w ogóle jeszcze jest? The M Furnace. Właśnie, czarna materia. Z czego się robi czarną materię? Z tego. A to DMH, dobra. Uff, to czeka mnie trochę roboty, szczerze mówiąc, bo najpierw trzeba to zdobyć, a żeby to zdobyć... O nie, dobra, poddaję się na razie. To sobie powkładamy już do tego. Dlaczego tu jest mięso zombie? Ja się pytam. To odłożymy, to odłożymy. Dalej to odłożymy. To odłożymy, posegregujemy, to też możemy posegregować. Obsydian odłożymy. I co jeszcze odłożymy? Aha, to odłożymy tutaj. Dobra. Hops. No to mamy. I weźmiemy mieczyk, ale może ten. I na przykład weźmiemy kilof i pójdziemy do wulkanu i wam pokażę, co ja w tym wulkanie ostatnio zrobiłam, bo tak się czepialiście mnie, że mam tyle diamentów i w ogóle i bla bla i bla bla i Bóg wie co jeszcze. W ogóle w końcu, nie, w końcu działa mi Elemental Creepers, ja wam powiem, bo nie działał, chociaż był. Coś w paczce musiało być nie halo. Tego sobie udźgamy, bo co nam tu będzie wyżerał. Kunie też są zbędne, w ogóle kota muszę sobie przygarnąć. Nazwę go Browar, tak. Browar. Jakiś wąż mnie będzie gonił teraz. Odinstalowałam sobie Smart Moving, więc nie będzie więcej problemów z pływaniem po wodzie. Zaraz. Tu właściwie tak, tu był ten wulkan. Dobra, bo już się przestraszyłam, w ogóle rozkmina była, o co chodzi, nie? Bo zmniejszyłam sobie rendering na tam normal. Nie miałam rozkminy i duży problem, nie? Tam, puf. Ale pójdę sobie z tamtej strony. Bo ogólnie tutaj w środku był golem. I ten golem nie został przeze mnie zabity. Może w sumie zrobię to te... Nie wzięłam nic do jedzenia. Szlag by to!
Uff, zawsze muszę o czymś zapomnieć. No zawsze, po prostu nie byłabym sobą, jakbym nie zapomniała o czymś ważnym. No ale nic. To będzie po prostu kolejny odcinek, w którym kremówka nie zrobi kompletnie nic, oprócz robienia z siebie pośmiewiska. No ale musiałam się pochwalić nowym mikrofonem, no wybaczycie, nie? Dlatego tak nagrałam w sumie trochę nie sprawdzając za bardzo pewnych rzeczy. I tak mi trochę to kiepsko wyszło, nie? Całe to nagranie, ale wybaczycie. Już też się niecierpliwiliście, kiedy ja coś dodam, bo fakt faktem, że długo bardzo nic nie było, bo właśnie był mój wyjazd i takie tam. Gdzie są szczury? Nie wiem, gdzie są szczury. Tutaj byłam pełnosprytna. Wow, wow, wow. Ale mnie jebitnął. Dostałam od niego całkiem mocno. Ale ja wam pokażę, jak przechytrzyłam system. Otóż zrobiłam sobie coś takiego. Gdzie tu są te szczury? Ja pierniczę, jak się przestraszyłam. Jak mi spadł na głowę. No i gdzie one są? Dobra, kij z tym. Taki numer zrobiłam, że obkopałam się tu dookoła. Nie wiem, dlaczego zaczęłam z tamtej strony, ale spójrzcie. Tu sobie weszłam spokojnie na luziku do tej skrzynki. On mnie tu w ogóle nie zauważył. Luz spoko, wybrałam sobie wszystkie rzeczy z tych skrzynek. Jedyne co zostało, tutaj dookoła wszystkie skrzynki wybrałam. Jedyne co mi zostało to ten blok diamentowy i obsydian na środku, ale stwierdziłam, że już go po prostu oleję, bo to jest dla mnie zbyt niebezpieczne. Jak nie tak się dostałam do tego, to w inny sposób i wszyscy są zadowoleni. Nieprawdaż? Prawdaż? No. Także odkryłam wielką, wielką tajemnicę, co jest w wulkanie. Tylko że tu jest jeszcze coś. Zastanawiam się, jakby tutaj nie spadywnąć bezpiecznie w miarę, ale to mi chyba się nie uda, więc idę na górę. Albo i nie, posiedzę tu jeszcze trochę. Jakoś kurczę, trzeba by zejść tam na dół. Kusi mnie, nie powiem. Tylko może tak by znaleźć jakieś bezpieczne zejście w miarę. Bo tam już pół... Nie, muszę się wrócić po jedzenie, bo to będzie porażka, co ja tu zrobię zaraz. Totalna masakra, chociaż tyle tego dobrego, że expa mam w skrzynce. No, 28 leveli. I tak wiem, że jak się rozwali... Och, ten skurczybyk mnie tu zaraz... O. Won! Poszedł. Tak wiem, że jak się rozwali tą exp chest, to się ma podwójny level.
I no. No są kałamarnica. Pamiętacie, jak ja ich szukałam tyle czasu kiedyś tam? Trzeba pousuwać dead pointy. Ten dziwny biom, co tam jest, to już się dowiedziałam od was, że to jest zatruty biom. Z Thaumcrafta podobno. Zastanawiałam się, czym to kopać i do czego nam to jest w ogóle potrzebne. Nie dowiedziałam się, do czego to jest potrzebne, natomiast ogarnęłam, czym to kopać. Okazuje się, że no, pamiętacie tamtą fioletową łopatę, co miała być rzekomo artefaktem, którą znalazłam gdzieś tam? Ona kopie parę klocków naraz, na przykład dirtu, ale odkryłam też, że można nią kopać właśnie ten fioletowy, dziwny biom zatruty, jak wy to mówicie. No i no, kopie się go powoli, ale nic z niego nie wypada. I właśnie się zastanawiam, jaki jest sens kopania tego biomu, czy on się rozprzestrzenia. I właściwie to chyba tyle, bo sam fakt, że tam na przykład może mnie zaatakować nawet zwykła owieczka, która już nie jest taka zwykła, to wiem, bo mnie właśnie zaatakowała. Ale tak się zastanawiam teraz, co jeszcze mnie tam może spotkać. Dobra, idziemy po jedzonko. W ogóle co z moją farmą? Ciekawe, co z moją farmą. Jedzenie. Co byśmy tu zjedli? Co byśmy tu zjedli? Na przykład, o, kurcacka. Obsydian mi się nie przepalił. Aha, bo ja nie mam tego modu, dobra. To ja sobie znajdę ten mod i go sobie wgram, bo ja go muszę mieć po prostu, bo mi te narzędzia są potrzebne. A ja miałam tam jedną tą. Aha, nie, bo to była ruda chyba czegoś innego w końcu. Au! Jeszcze noga mi ścierpła teraz. Kurczę. Pech to na całej linii. A co tam? Pójdę tam do tych kanałów. Kurczę, trzeba coś ciekawego porobić w tych odcinkach. Ja wiecznie nie mam pomysłu, jak... Oj, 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 nie. Won, poszedł stąd. Tak działa mi Elemental Creepers i tak wiem, że już to mówiłam. Do kanałów pójdziemy, do kanałów. O, odświeżyła mi się mapka, spoko. Nie, tak mi tu warczy wszystko. W ogóle mówiliście mi o tej skrzynce tam na górze, co była. I że powinnam coś tam z nią zrobić. Tak, tylko po co brać pochodnie? No po co? Ja się pytam, po co? Dobra, exp mamy, to najważniejsze. Zaraz mnie tu on trafi, zaraz. Zaraz mnie tu on zaraz trafi, spoko. Grunt to umieć się wysłowić.
Tu coś jest pod spodem. Mam takie nieodparte wrażenie. Co tu jest? Dobra, ja to sobie chyba kilofem roztendeguję. Ło! Jej! To jest idealne słowo. Jej. Łoż w pytkę, jak się przestraszyłam. Aż zdałam sobie teraz właśnie sprawę, że zamilkłam na dobrą chwilę. Ja cię kręcę. Te emocje, te wybuchy. No i strzelaj we mnie dalej, durniu jeden, wal się. Tak wiem, że to tekstewki, ale wiecie, jak się za dużo przebywa, znaczy za dużo. Nie mówię, że za dużo, bo całkiem w sumie mało ostatnio. Ale niedługo wakacje i moje skarby są ze mną całe wakacje. A z wami nie. Ha. Co tak warczy? No w dupę, jeszcze ty będziesz w zbroi do mnie strzelać, ty. Urwi połciu jeden, ty. I co, myślisz, że wszystko ci wolno? W ogóle różowy jesteś, czemu? Czemu on jest różowy? I czemu tu jest ściana dyrtu? Dobra, ściana dirtu, nie bądźmy, no. Jakiś wilkołak, weźcie go ode mnie. Co to ma być? To jest jakiś spawner. Tam jest spawner. Nie ma spawnera. Poekspimy sobie, a co? O, w pytkę! A ty z łukiem, jeden drugi, jeszcze tamten w diamentowej. No chyba cię grzmotło. I to solidnie. Nie wiem jeszcze w co, ale w coś na pewno. A tu jest jeszcze spawner. W ścianie schowany, rozumiecie to? Napieprzajcie w siebie, proszę bardzo. Ja z chęcią tu tego się z wami nie rozprawię. Tam jest jeszcze jeden spawner. Ja nie wiem, czy to jest rozsądne tu iść, szczerze mówiąc. Ale tak na razie póki co to w sumie całkiem sprawnie mi idzie. No ja, deklu jeden. Won! Co mnie bije w ogóle? Ten jeszcze. Nie, ja stąd idę.
Wystarczy tego dobrego na dziś. Ogólnie to tak. Dzisiejszy odcinek nie był kręcony w jakimś specjalnym celu. Chciałam was poinformować, iż Kremówcia ma nowy mikrofon od swojego skarba. Dostała go i jest bardzo szczęśliwa, że go dostała. Kochani, jeszcze raz dziękuję. Oprócz tego Kremówka chciała Was poinformować, iż ma nowe mody, znaczy no stare mody, bo w większości one były. Znaczy mówię w większości, bo nie wszystkie. Dlaczego ten wilk mnie zaatakował? Jest dzień. Tak właśnie, że nowe mody, że nowy mikrofon, że kochamy Wareza i że tak jesteśmy parą po raz kolejny. Tylko dlaczego ja to muszę powtarzać za każdym razem, ale spoko. Nie mam nic przeciwko, a ty mały gamoniu weź się bujaj. To jest jakiś exp, nie wiem czyj, bo nie mój. I o, w pytkę! Ile was tu? Czego was się tu tyle okociło? Won, poszli stąd. Kto wam na moim podwórku pozwolił się kocić? No to sprytne. Jeszcze myszy mam. Nie, weźcie je ode mnie. Dobra. To ja tutaj mówię wam pa, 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 pa. A tamten creeper to co? Koza, struś. No ludzie, co za zwierzyniec. Co? Co to tu robi? Dobra, nieważne. Podsumowując. Nowy mikrofon, dziękuję skarbie. Jeszcze raz. Nowe mody, tak właśnie. 3. W następnym odcinku będą jeszcze nowsze mody. Znaczy dwa dodane chyba. Dwa. Popcorn Smelting i ten coś na obsydianowe te. I co jeszcze? Chyba to wszystko. No, to ja się z wami teraz żegnam. Kiełkiem tego się pożegnam. No, do papa. Dobranoc, miłego tam czegoś tam. No, pa pa, pa pa, pa pa.